Autobahn Police y, Simulator trzy. Aerosoft i deweloper Z Software ujawnili nową kontynuację swojej serii symulacji organów ścigania z Autobahn Police Simulator trzy. Teraz możesz ponownie zanurzyć się w ekscytującym świecie ścigania samochodów na najbardziej nieprzewidywalnym systemie autostrad na świecie. Gdy samochody śmigają obok ciebie z dowolną prędkością. Czy ty i twoi koledzy funkcjonariusze będziecie w stanie utrzymać ład i porządek, a także doskonałe bezpieczeństwo ruchu na tym odcinku autostrady? Dostaniesz strzał, gdy gra wyjdzie na P C za pośrednictwem Steam, a także konsol Xbox i PlayStation dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W Autobahn Police Simulator trzy gracze wcielają się w początkującego policjanta powracającego do pracy po incydencie w wyścigach ulicznych, który wykluczył ich z prowizji. Teraz muszę jeszcze raz wskoczyć za kierownicę, aby udowodnić, że są wyżsi w policji i zachować spokój. Podejmij różnorodne operacje i wyjątkowe misje, aby zapewnić bezpieczeństwo na ulicach. Awansować w szeregach i odblokować bardziej wymagające misje, nowe umiejętności oraz nowy sprzęt i pojazdy. Życie to więcej niż autostrada. Po patroluj otwarty świat zawierający miasta, zakłady przemysłowe, góry, wybrzeże i wiele więcej. Zróżnicowany zestaw działań i lokalizacji do odkrycia oferuje długoterminową, zróżnicowaną rozgrywkę, która wykracza poza zwykłą symulację. Grand Theft Autobahn życie funkcjonariusza policji drogowej jest pełno różnorodności, w tym reagowanie na wypadki, przeprowadzanie kontroli drogowych, utrzymywanie ulic w czystości, a nawet zapobieganie napadom na stacje benzynowe i ściganie sprawców w niezawodnym radiowozie. Akademia Policji wspinaj się po szczeblach, aby wypełnić drzewko technologiczne i opanować nowe umiejętności, w tym strzelanie i skradanie się. Dalsze postępy w grze odblokują także nowe typy radiowozów. Myślę, że dzisiaj to na tyle. Cześć, żegnam was.